Gdy wspominam życie Lecha Kaczyńskiego, to często myślę, że to jest niewiarygodne. Jak człowiek posiadający tyle licznych słabości osiągnął tak wiele. Nie tylko zaszedł tak wysoko, bo podobnie wysoko niektóre inne osoby zaszły, ale zrobił tak wiele dla Polski.
Prezydent Kaczyński hierarchizował wyzwania, czy jak kto woli zagrożenia, wobec których stoi państwo polskie. I z tej hierarchii, którą otwarcie wyznawał, jeśli można tak powiedzieć, prezydent Kaczyński, najważniejsze było zagrożenie idące dla Polski ze wschodu.
Dziś armia w dalszym ciągu jest instytucją całkowicie niezbędną dla Rzeczpospolitej, dla jej, nie daj Boże, gdyby do tego doszło, skutecznej obrony.
Zdawał sobie sprawę, że koniunktura międzynarodowa nie będzie trwała wiecznie, że to bezpieczeństwo trzeba cały czas wzmacniać. I tu zabiegał między innymi o tarczy antyrakietowej, o obecność amerykańską.
Polska nie jest krajem dominującym w Unii i nie ma na to szans, żeby się stać państwem dominującym. Polska może być krajem ważnym w Unii.
Dzięki tej polityce Lecha Kaczyńskiego na szczycie Unia-Rosja w 2007 roku Angela Merkel musiała mówić językiem polskiej dyplomacji.
Zakładał, że nasz interes narodowy będzie realizowany, jeśli Polska będzie miała wpływ na decyzje tych instytucji, a przynajmniej na decyzje tych instytucji wobec obszaru położonego na wschód od Polski.
Apeluję o bliską współpracę między naszymi państwami, narodami, bo tylko ona daje nam wspólnie pozycję i w Unii Europejskiej, i w NATO.
W 2007 roku w Krakowie odbyło się pierwsze spotkanie prezydentów Gruzji, Azerbejdżanu, Litwy i Polski i Ukrainy, na którym postanowiono, że projekt o nazwie Odessa-Brody-Płock będzie realizowany.
A więc to była strategia uniezależniania Polski od dostaw surowców energetycznych od Rosji, ale również od instrumentu politycznego w postaci zamykania kurka.
To wielkie przedsięwzięcie gospodarcze, strategiczne i polityczne. Rosja nie jest dzisiaj przez nikogo zagrożona. Natomiast zagrożone przez niektóre państwa na świecie, w pewnym stopniu przez Stany Zjednoczone, przez te państwa, które podzielają polski pogląd w Unii Europejskiej, jest rosyjskie dążenie do odbudowy imperium.
Lech Kaczyński uważał, że nie ma żadnego powodu, żebyśmy nie mieli mieć dobrych stosunków z Rosją. Natomiast chciał, żeby to były stosunki partnerskie.
Nasi sąsiedzi pokazali twarz, którą znamy od setek lat. Uważają, że narody wokół nich powinny im podlegać. My mówimy nie.
Ta inicjatywa być może uratowała Gruzję przed zajęciem całkowitym przez armię rosyjską.
Ja z tego miejsca chciałbym do moich przyjaciół z Unii Europejskiej, także ze Stanów Zjednoczonych, innych państw NATO, które do Unii Europejskiej nie należą, zaapelować o uznanie tego faktu i wyciągnięcie wniosku, zanim nie będzie za późno. Raz chciałbym jeszcze to powtórzyć, zanim nie będzie za późno.